Dobra, zaparkuję konia w ścianie, tak jak już ktoś to tutaj zrobił.
Ja
No leczenie też.
Bartek, bo spadniesz.
Okej. Mój jest schowany za tym czyimś, więc nie padnie.
Oni tu przyjdą po ten zamek?
Tak.
Przebiegną się po nas.
Tego fortu nie mogą zniszczyć, resztę niech sobie tam niszczą.
Musisz im tam you shall not pass. Tutaj Wizardzie, nasz almighty.
Ale ty głupio wyglądasz bez rajstop, naprawdę.
Gdzie ja mam stanąć?
Jak to zabrzmiało?
Tak to Wizard bez rajstop?
Nie. Sorka.
Że ja?
Ktoś powiedział, że jestem bez rajstop?
Ja.
Dobra, Liv, radźcie se sami.
Patrz na tego czarodzieja tutaj.
Jezus Maria.
<laughs> Mamy Gandalfa, wygramy.
You shall not pass. Weź tam stań z laską i drzyj się.
Tutaj musisz stać, będziesz tak, wiesz, dopingował nas.
Może ojciec przybędzie.
Dobra, gdzie oni mają jakiś obóz? Pokażcie mi.
No,
Dopóki się nie zacznie, chyba nie idę spotować, bo to nie ma sensu.
No nie, musi się zacząć.
Od której, Od której strony oni przyjdą?
nie tam.
Od dołu czy od góry?
Z każdej.
Od prawej czy od lewej?
Z każdej.
Od każdej? A my mamy ich po prostu napierdalać.
Nie, mamy niszczyć ich forty. Każdy ma zbudowany taki fort i mamy zniszczyć.
Nie no. A możecie na mapie jakoś oznaczyć, jak ktoś widział, gdzie są te forty ich?
Nie widać tych fortów jeszcze.
Jeszcze.
Ale widać, jak stoją.
No trzeba je znaleźć w lesie.
Jak wojna się wystartuje.
Ale ludzie się zbierają.
Wydaje mi się, że jeden jest tu.
Dobra, ja tu znalazłem jedno.
Tutaj jest chyba.
Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu, ośmiu gości jest.
To już można szukać?
W jednej gildii.
To elo, idę szukać.
Tak, spotuję. Fortu nie widzę, ale ich widzę.
Właśnie o to chodzi, że ludzi znajdziesz.
Na naszych pingach, tu gdzieś może być.
No to będzie grubo.
Dokładnie tu, gdzie jestem na mapie, możecie sobie zobaczyć.
Weź posprawdzaj, jakie levele mają.
Jak mogę zobaczyć?
Słyszysz? Zobacz.
Podejdź do typa i zobacz.
Podejdź do typa i zobacz.
Jebnij go, jeśli nie straci HP, to znaczy, że możemy iść do
Nie no, robić jeszcze nie możesz, no to podejdź i sprawdź.
Podejdź do typa i wyjaśnij.
Alt C.
Fajnie, że się zgubiłeś czy coś.
Zginął, to wygramy.
Ej, halo, to moja gildia? Sorry.
A jak się odwróci, to Alt C i w plecy. Combo.
O, sorry chłopaki, chyba pomyliłem toalety.
Jesteś sorkiem. SF i spadaj.
Jak nie padnie, to znaczy, że mam przerąbane.
No właśnie. <laughs> Przetestuj jego gear.
Oznaczyłem, gdzie oni mają obóz.
Te typki, te Burajdo ma 80 osób w gildii.
Ej, dobra, jak się dzielimy, bo 10 minut zostało.
Trochę kiepsko. Ale
Wymagań, czyli ci nie powiem.
To trochę kiepsko.
Score 160.
Tylko
My mamy 50 skora, także mają dwa razy więcej.
Tam ich było 8.
Kurwa, weź kup multi, a nie po jednej kupce kupujesz list.
O, no dobra.
Wejdź, oni mają Discorda podanego, wejdźmy tam do nich. Zobaczmy, ile ich siedzi.
Udawajmy, że to od nich.
Posłuchajmy ich w ogóle.
Słuchajmy.
No, zajeżdża, że będzie.
Dobra, jak się dzielimy, bo 10 minut zostało jakby, nie?
No to jak Włosi, to się pizzę kupi, poddadzą się.
To znaczy oni nam, na pocieszenie.
To nas rzucać pizzą.
Wszyscy tu są w ogóle?
Zjadłbym pizzę.
Jak się dzielimy?
No jeśli tego nie wiemy.
No,
<laughs> To jest najtrudniejsze pytanie.
Nie no dobra, no to pierwsze ten kto broni, kto atakuje, tak?
no to Sorka powinna być w każdym PT, żeby zamieszanie robić.
Osoby, które siedzą na pewno w tego, w Flamethrowerach muszą być razem.
Dobra, ja biorę Gandalfa.
Po jednym wizardzie na PT.
Ten co robi Barnabus.
No co robi pełznie.
Żadna nowość, szczerze mówiąc.
Dobra, gdzie Sakon?
Nie ma go.
Dobra, bo za 10 minut to się zaczyna, więc trzeba się trochę spiąć.
No miał być,
No.
Podzielmy te party.
To dzielcie.
Ale co mi tam jest?
Czekajcie chwilę, muszę na sekundkę wyjść.
Ten Barnabus to jest.
No nie, jeden ninja, jeden wizard.
Nie, jest dobrze.
Ja jeszcze tam lecę zobaczyć, czy coś jest.
Jeszcze jedną osobę. Mamy wizarda w PT.
To ja zakładam hełm.
Dobra, chodź, Dragi.
A jak to robimy?
No,
Typowo skupiamy się na obronie, czy bardziej atakujemy?
Ja czekam, aż ktoś odejdzie i w plecy wchodzę.
Znaczy, ja proponuję na razie po prostu czekać, aż oni się wybijają.
Siedźmy w środku, nie ruszajmy się tam. Siedźmy sobie tak na kamieniu.
Nie, no. Najlepszą obroną jest atak.
No nie w tym momencie, gdy jest 8 zamków.
No, siedźmy na kamieniach, może ktoś przyjdzie. Wtedy się wszyscy rzucimy na jedną osobę. W końcu zginie.
Jest taka opcja.
To ma ktoś miejsce party, czy nie?
No my już mamy 5 osób.
Moje party gdzie idzie?
Oj,
Nie wiem, zróbcie, ja już zrobiłem 5 osób.
To bez party pobiegam.
Jak się w ogóle pełza?
To dawaj Retek.
Armii.
Retek, rzucaj kropę.
Zrób drugą drużynę.
Retek, zrób kropę.
Critical Info na Nodwarze, jak się pełza.
Mamy Wizarda, nie? Mamy. Dobra.
A jak tych w ogóle przedmiotów się używa?
Ja też zakropkowałem.
Jakich przedmiotów?
No jakichkolwiek, nie wiem, tutaj chciałbym z tego strzelić.
Pod erką wchodzisz do środka, czy coś takiego, ale to jeszcze nie możesz. Musisz poczekać, aż wystartuje wojna.
A, dobra.
Zadawajcie wszystko?
No, Flamethrowery mają po 80.
Ja jestem w której grupie? Atakującej czy broniącej?
Tak.
Ja nie wiem,
O, Barbadusa jeszcze.
W jakiej grupie jestem tak?
Koksik Barbadusa, o właśnie.
Na razie proponuję, żebyśmy wszyscy zostali, nie żeby się jakiś ryć. Ich jeden, czy osoba, czy tam trzy idą nas spotować, a
Jak coś tego, to ty weź bajtuj na siebie, ja będę w plecy wchodził.
No ty wytrzymasz. Ty Walkiria jesteś.
I zgiń. Ja przeżyję.
No.
Dobra, czy są jeszcze jacyś ludzie, którzy nie mają party?
Ja. Napisałem na czacie.
Kto?
Napiszcie kropkę na tego, na gildijnym, kto nie ma party. Albo się jakoś tak rozsądnie dajcie. Albo napiszcie swoje klasy najlepiej. Będzie najłatwiej.
Dobra, moje party jest full.
Koksik, dostałeś bufy?
Czuję się jak pająk teraz normalnie.
Dostaliście buffa od potki?
Tak, na
O, teraz
9 minut, no.
Dobra.
Ja mam to samo, tylko że mam dla siebie to.
O, super.
No. Jak się nazywa u ciebie?
Pomocny kolega widzę.
Wszyscy ludzie, którzy napisali kropkę, że nie mają party, mają party.
Ja nie mam na pewno.
No ja też na 100% nie mam.
Ja napisałem u mnie w party kto jest, więc to już jest.
Po co wam i Witchka i Wizard w party?
Bo to się wymienia.
Dwa różne bufy.
Bo możemy, kurwa.
To nie kierowanie.
Byście nie dodali, byście opluli, no to
Dobra, to ja oddam Witchkę za Dandeliona i Dark Knighta do PT.
Sprzedam Apla.
To ja oddam za outfita, pasuje?
To teraz kto jest bez party, niech wpisze. Ej, zbugowałem
Napiszcie klasy postaci.
Ej, wskoczyłem tu i się zbugowałem i się nie mogę ruszyć.
Trzech warriorów w party.
No żeby się broniło, jak to po co?
Już warriorów opluwasz? To nie WoW.
Wszyscy warriorami grają.
W WoWie warriory były imba, nie wiem, o co wam chodzi.
No poczekaj, to może Fuglik pójdzie gdzie indziej, a wezmę kogoś, jakiegoś warriora.
No weź tak.
No może być.
Fuglik. Cześć.
To już zajęłam Biergenena.
Not all.
Nie, my chcemy Biergenena, Biergenen to jest mój człowiek.
A, coś że mamy
Kurde, wstał mi, no.
Wiecie, że mamy fort nad nami?
<laughs> Ale fajnie.
I co moja postać?
Nie no, żartuję. Nie, żartowałem, że mamy fort nad nami.
Co moja postać
Byśmy podsadzkę zrobili i byśmy weszli tam po prostu.
Macie ninja do party, nie wiem, czy jeszcze ktoś ma miejsce, czy nie.
Tak, no bo my wywaliliśmy.
No ja mam jeszcze na dwie osoby miejsce.
Ciekawe, czy zginie, jak tu skoczę. O kurwa, nie, nie, nie!
Dobra, dobra.
Zginąłeś?
Nie.
Kto jeszcze nie ma party?
Nawet HP nie straciłem.
Funtars wyleciał od nas, bo zamieniliśmy go. Czyli on chyba nie ma PT. To jest ninja, także weź.
Nie, już mam.
A, dobra.
Odpalać już te perfumy? Nie, jeszcze nie. 20 minut trwa.
To chyba wszyscy, nie? Już mają.
Dobra, puszczam lampion pokoju.
Pomachajmy flagami.
Każdy ma potiony z Guild Storage'a?
Puścisz później dla zmarłych.
Tylko ja nie mam tej mana potem, mieliśmy wziąć, a nie da się tradeować.
Xirepi, wziąłeś sobie potki?
Ja już miałem wcześniej.
Ale gildijne?
Nie.
No to musisz po gildijne jechać.
Albo zwykle nie mieliśmy używać chyba.
To poczekaj, to jest Supply Depot, nie wiem, czy z tego nie będzie mógł wziąć.
No nie wiem.
Zostały 4 minuty, nie zdąży pojechać i wrócić. Żeby go nie zabili po drodze.
Nie mogę się ruszyć.
Recovery Center? Tu się będziemy respić?
No. Nie wiem, jak to działa, ale są dwie takie.
Namioty medyków.
Myślałem, że warto brać, więc...
Jak ty powiedziałeś, żeby wziąć to posłania, a to było tak, jak my mamy, żeby go zrespić.
Kto to u nas
Tylko że nie zbudowaliśmy tego.
Kapitan Misiek, ty mi tak nie uciekaj.
Co?
Bo jak cię dojadę.
Ty masz tym wizardem jakieś heale, nie?
Coś ty.
No tak.
To żeś wybrał.
No, dla siebie, jednego.
Nie, no. Wymienię wizarda na łyczkę.
Ma leczące, tylko on jeszcze nie wie, które są czego.
Do Dandeliona.
Ma dwa heale.
No jeden mam dla siebie, a drugi jest taki dla partii.
Nie. Oba są.
Go nie używasz, tak?
Oba są. No przecież ci tłumaczyłem, Jezus.
Człowiek.
Że drugi masz, ale kierunkowy, tak? Możesz siebie uleczyć i od razu sojusznika, tak?
Zobaczcie, wszyscy mają party?
Tylko go musisz trafić.
Atakującym magiem, nie leczącym. To liczcie się z tym.
No przecież ja też jestem taki.
Healing Aura polecam rzucić od razu sobie na pasek tego, na quick pasek, bo możesz to używać na Awakeningu.
Co możesz używać na Awakeningu niby?
Ale
Healing Aury.
To ja wiem, tylko o ten drugi chodzi.
No to musisz na staffa i klikasz Shift E.
Trzy osoby macie tylko w party?
Jest 13 osób na naucie, no to mamy 3.
Nie liczy się ilość, lecz jakość.
Ważne też jako mag, że powinieneś rzucać PA, czyli Shift Q na staffie.
Shift Q na staffie?
Tak.
A ten B. Joel jest tu czy nie ma? Nie ma go tu. Halo.
To on pisał, że on nie może.
Halo.
A, okej.
Bo on coś tam z młodszym bratem.
Dobra. Wybaczam.
Chyba ten do mnie pisał, czekaj, zaraz ci powiem. Ta, to on.
Ogólnie skąd ty info, że 8 gildii tu będzie?
Ktoś jakieś zamki widział.
Bo piszę. Piszę.
Gdzie?
Najeżdża na tego noda.
No i co?
No. Build 8.
A, tu, na Faktycznie.
Gdzie masz tu coś z tymi potionami?
A tutaj nie możesz już.
Dobra, to mniejsza z tym.
Zobaczysz, jak wystartuję przy tym Supply Depot, czy tam nie ma. Masz budynek Supply Depot.
To inne Do tej pory nie widzę innej gildii?
Dobra.
A to jeszcze 4 minuty chyba nie.
No jeszcze minuta.
To ja się tu schowam za skałą, żeby nie widzieli.
A jak jest godzina do tyłu, to co? Będziesz godzinę siedzieć?
Ja tak
No to teoretycznie tak jest, nie?
Liderze, że możesz mi kontrakt zmienić.
Nie, nie, to pogłoski były, wiesz?
No, Jednak zmienili to.
To...
Update'owane, nie da się już.
Ja w sumie zrobię inaczej, pierw nasze tyły sprawdzę, potem będę z przodu sprawdzał.
Jeden mi rzuć mu tam.
Od razu poszedł do góry.
A gdzie są tyły naszej przody?
Tył jest tam.
No, tak.
Na NW są nasze tyły.
Tył będzie ten, gdzie będzie ich mniej.
Nie wiem, nasze tyły
Najgorsze jest to, że będą na nas z góry skakać.
50 wejść płotków, jak masz tego.
No bo tak będzie.
Nie zdziwię się, potem można łatwo wejść.
To nie skaczą. Może sobie nogi połamią. Będzie łatwiej. Chyba jest godzina.
Właśnie sęk tym, że się nawet damage'a nie dostaje.
O. No.
Myślę, czy warto zrobić partowe kanały na Discordzie.
No można się ześlizgnąć bez problemu.
Nie, bo to jest tak.
Nie, Słabo, stary, bo jak się porozumiesz na szybko?
Nie.
No.
No, tak czy siak, tak czy siak, żeby nie było pierdolenia typu o Jezu, jak on bije, o Jezu, jak panie go zabiłem.
Telepatia. No.
A no to co innego, no.
Tylko jakieś krótkie, szybkie informacje ważne, a nie jakieś
Szybkie info, jeden leży, drugi leży. Czemu nam zniknęły barykady, czemu ich nie widzę? Widzę tylko ich HP.
Zneutralizowany.
O, mogę kupić już te potiony z tego.
Supply Depot?
O, jest, że można się przenieść. Zaczęło się chyba.
Tak?
No przecież w prawym górnym rogu jest.
Biegnie, ej. Biegną już.
Gdzie? Co? Gdzie?
Jak to?
Nie żartuję.
Ale jest już guzik.
Ale nie, ale nie ma jeszcze
Ile tego kupić?
Kurwa, wolisz, że biegną, a ja się wracam.
info,
Co mówisz? Silepi?
Ile kupić tych potionów tak na oko?
A 50 minimum.
To i tak masz tego, z gildijnego funduszu.
A to na koniach w sumie będę napierdalał tutaj, nie?
A Supply Depot musisz kupować? Nie masz tego? Storage'a?
Już są u góry, będą skakać właśnie.
Tak?
No, są.
Tak.
Tutaj.
A mają spadochrony?
A dużo ich?
Zjechali na dół. Są u nas już.
Z której strony?
No, u nas są.
Kurwa, zblokowałem się.
No to mag już padł.
To było szybko.
Serio? Nie mogę się ruszyć. O.
Trochę mocny jest ten gościu.
Wytłumaczcie mi, powinno mnie tepnąć, tak?
A, okej.
Nie, musisz cisnąć.
Jak się bawicie?
Fort?
Szybko.
Coś takiego?
No i to by było na tyle. Mówiłem?
Ale, no ale że co?
Nie.
No, że już jest po.
Ale
I koniec.
Nie no jak, Resurrect.
Ale czemu takie <laughs> osoby na level pierwszy noda poszły?
No,
Każdy node jest warty.
Dokładnie.
Level pierwszy mało co zarabia.
No nieważne, ale masz 10 takich i sobie zarabiasz.
Dobra, lejemy ich, lejemy tych tam. Jeszcze żyję.
Ała.
Drugi raz. Wstałem i żyję. Ty, ale ja ich w ogóle nie ranię nawet, what the fuck.
No bo to są 60, no.
Skąd ty to wiesz, który oni mają level? No ile oni mają buffów w ogóle? <laughs>
Kurwa, okay. Mi zabili.
Dawajcie, chodźcie, idziemy im na fort, wejdziemy i zniszczymy szybko. <laughs> Olać tą walkę, chodźcie na fort.
A swoją drogą macie z Flame Towerów to biją ich, czy nie?
A. Kto idzie ze mną na fort?
Stajnia jest.
Ja nie wiem, widzę, ja nie wiem, co się dzieje.
wiesz o tym, że... ale wiesz o tym, że tutaj są tylko 3 osoby, czy 4. 4.
No tak, to jest nawet nie jedno party.
No.
Ale jak to jest możliwe, że oni mnie biorą na dwa hity dosłownie?
No.
Bo mają 250 AP.
Ty no patrz, ile oni buffów mają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
Ty masz tam debuffy też, Sherlocku.
Ona się nawet kurwa nie rusza.
Jak?
Ty masz tam debuffy nawet. Ty liczysz też debuffy, wiesz o tym?
No debuffów ma 3. Czy nie wiem w sumie.
Tak? Tak czy owak, to co?
Nie no jest dobrze w chuj, jest bardzo dobrze.
Ale jednego przewróciłem.
O, właśnie bije jakiegoś... O, zniknął.
No przecież to jest bez sensu, że oni użyją na mnie jedno combo, aczkolwiek nie wiem, no. Życie
To... O! Jedną błyskawicą mnie zabiło coś.
Ja idę komuś konia zabić, bo widzę.
Co błyskawicami nawala tak fajnie? Witchka?
Nie no, nie będę.
No witchka.
Ej, tu gdzie jestem jest fajnie, tam w miarę.
Tak?
Polecam.
Nie biją?
No. O kurwa, 40 osób tak jest przy forcie. Z 3 gildie.
O Ty.
kurwa.
Może tu jest kilka gildii nas bije.
A, no,
nie, tu tylko jedna.
Jedna.
Tempest.
Tempest.
A, no tak.
Ale w ogóle jak to jest możliwe?
Ty, no ja bez kitu padam od tego Wizard Witchki na jedno combo.
To u mnie to chyba nawet jest jeden skill, a nie combo.
A, no może.
Przynajmniej na mnie to działa jeden skill.
Ale to tak całkiem, powiem wam, pouczające to jest.
Strasznie słabo to wygląda.
Nie no, wygląda dobrze, tylko nie ta strona wygrywa co powinna.
No przecież dosłownie jeden skill.
Przyszła druga gildia.
O!
Super!
Będą między sobą walczyć.
Czy pomóc to nie ma, ale przyszła.
Nie, to Tempest, więcej osób przyszło.
Nie, tam przed tym jest inna gildia.
No jeszcze jedna przyszła.
Słuchajcie, ja nawet nie mogę do nikogo podejść, bo mnie coś zabija w ogóle, zanim się zdążę ruszyć.
No tak.
O, użyłem skilla, użyłem skilla.
Ktoś wychodzi ze mną na spacer czy coś? Bo
Ja próbowałem wyjść, ale nie da się.
Ja czekam.
A ja będę twardo walczyć, będę tutaj.
Nie no.
Pokażę im ninja powa.
To są typowe nody, jak nie masz 500 gear score.
No.
O, 500 gear, skoro oni mnie nie ranią, jak jestem chwilę nieśmiertelny nawet tak, że tak.
Czyli dobra,
To dobrze wiedzieć.
Kurwa. Trynda na ulcie.
Dobra, wróciłem. Ale teraz ulta im poślę, poczekajcie.
Poślij, poślij.
Blok nie działa.
Chodźcie wszyscy.
Bijcie tego Kylka, bo on pada lekko. Justin go, tam gdzie Justin stoi. Dobrze, dobrze, jedź go, jedź. Umarł, potknął się.
Dobra, dobra, ale widziałeś, zabrałem mu HP.
Widziałem, tak, widziałem, zabrałeś mu, to prawda. Tego tu bijemy, lewy aha, on już ma full HP. Dobra,
wszyscy zbierajcie ulta, klikamy V i wyskoczymy w tym samym momencie z ultami na nich. O, poszedł mój, patrz, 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 patrz.
Obawiam się, że nawet 1/4 HP nie zabierzemy.
Nie no, 1/5 jeden stracił. Także jest coś.
O, czemu oni fortu nie biją tylko nas?
Bo oni przy okazji biją fort cały czas.
sobie nabijają.
Przecież dosłownie jeden skill. Co to za postać?
Może chodźmy na inny fort jakiś tak, żeby coś tam porobić.
No już po bitwie.
Co?
Jak to?
No bo jeszcze jedna, zobacz na minimapie ile ich tam właśnie schodzi.
Ty zniknęli, gdzie oni pobiegli?
Bo zniszczyli nam fort, już nie muszę.
Już jest po zabawie.
Jak tam 40 typa jest.
Jak po zabawie?
Nie możecie się respi się nie możecie, bo zniszczyli tak.
O, ale coś zrzuciła na mnie ten.
A druga gildia przyszła, mamy szansę.
A, przyszła druga gildia, dobra. No.
Ej, w ogóle mam wrażenie, że Hellfire, bo już rzucił skilla i
Tak, ich da się. Oni już tam zostają.
Jak się rozsypali, nie.
No nie wstawajmy.
Ja już nie mogę nawet wstać.
Z motyką na słońce się rzuciliśmy.
Chodźmy na Noda, nikt go nie będzie atakował.
perfum,
<laughs> O, mogę się zrespić.
No przecież nikt go nie atakuje, nie widzisz?
<laughs> No w sumie tak. O, ja się pojawiłem i od razu leżę. Fajnie, fajnie.
Ale nuda na tym nodworze.
Dobra, ja
Nikt nie przyszedł.
Ej, na tym czwartku nikogo nie było.
Jak mi tu HP zjechali.
Dobra. Powiem tak, wyczerpałem mój limit wypierdolek na najbliższe 3 miesiące.
Twardy bądź.
Dobra, już niszczę nam.
Ale ci z Tempest przegrali, bo <laughs> Delete nas niszczy.
No.
Może oni tylko mieli, wiesz, rozpocząć walkę.
Oni chyba w tego, czyli
Nie poddam się! Ale lagi, o ja pierdolę. O, zraniłem kogoś. Potknął się ktoś o mnie. Dobrze.
Ej, to nie się nawet.
Ej, wiecie, że jak blokuję, to mi nic nie... O, dobra, nieważne, upadłem. Ale przez chwilę mnie nie ranili nawet.
Chyba fort straciliśmy.
Nie, dlaczego?
Tak, to już jest po zabawie.
Bo już nie mogę się zrespić w forcie.
No nie, to byśmy już przegrali. Jeszcze chyba mamy jeszcze 30 chyba procent. A nie,
mamy jeszcze barykady!
Bo ten nas pozabijał i tak dalej, ale to...
Dobra, mnie Volvi zrespiło.
GG.
Cóż, unlucky.
Dobra, ile minut minęło? O, 9.
9. Daliśmy radę.
Ale było blisko, było blisko.
Tak,
Zabrakło tylko szczęścia.
Mamy rekord do pobijania.
Dosłownie surrender 15.
Dobra, to że ja tak teraz rzucę suchara.
chodźcie, zdjęcie klasowe zrobimy.
Rzucę suchara, poprosiłbym o jakieś wnioski tutaj guild leadera teraz.
No ale przecież nikt mi nie wierzył, no nikt.
No myślę, że obrona tu mi zadziałała.
No przecież... Chłopie, my specjalnie wybraliśmy fort na końcu pustyni, żeby nikt nie przyszedł i tak przyszli.
przewagi przeciwnika, walcząc dzielnie, niestety polegli.
Patrzcie statystyki.
Dobra, Gdzie to zdjęcie będzie?
Jeden mount killer, to wszystko.
Gdzie są statystyki?
A gdzie się patrzy?
Gdzie to są?
Gdzie i zakładka Conquest Status.
O, ja się tepnąłem tam jeszcze, ale fajne.
Ja też.
Nikt z nas nie zabił na ich guild officera, nawet lidera, nawet membera.
Komu to
No,
Dawaj na ring! Gdzie są wrogowie? Gdzie jest mój koń?
Mam 10 śmierci?
Boże, nafidowali, nie?
Mikonika zabili, kurde.
Ale ewidentnie widzę tutaj braki w ludziach typu Biergenen i Czytolis mają tylko 5 zgonów, nie walczyli.
Tak.
Wiesz, jak to zrobiłem? Ukryłem się w tej wieżyczce waszej.
Gdzie by to
Team dostali, tylko oni.
G i ikonka takiej wieżyczki, Conquest Status.
Także tego.
Gdzie idziemy? Co to już koniec?
Tak, to jest...
Ja myślę, że to przez to, że źle ustawiliśmy party, że złe osoby do party dobraliśmy.
tak, Tak. Mhm, ja się dokładnie, tak, to wszystko to właśnie.
To na pewno będzie to.
Następnym razem.
Ja chyba...
Następny raz będzie za pół roku. I to ja ci gwarantuję.
Ja chyba mam najlepszy gira, ja nawet nie byłem w stanie 1/5 komuś zabrać na combo całe. Samemu.
Także tego.